To jest Kwadrans na angielski, lekcja 278. Witajcie w podcaście uczącym mówić po angielsku.
Dziś nieco nietypowa lekcja, bo skoncentrujemy się na wymowie.
Jest to odcinek, w którym musicie powtarzać razem z Anią, inaczej nie ma on sensu.
Także rozgrzewamy aparat mowy i ruszamy z lekcją uczącą wymowę między innymi końcówki ing.
Ale i różnicy pomiędzy cienkim, thin, myślą, think oraz rzeczą thing.
Let's wait no more.
And begin our lesson. Najpierw robimy małą rozgrzewkę, żeby łatwiej nam było mówić. Aniu, słuchaczu, słuchaczko, jeżeli nie prowadzicie, to zróbcie ją z nami. Zaczynamy od tego, że masujemy sobie policzki, robimy kółeczka na policzkach i usta, i brody.
My powinniśmy zrobić wideo z tego.
Oj, na pewno są lepsze w internecie. Możecie sobie wpisać rozgrzewka jakaś wokalna albo przed mówieniem.
Mhm.
Teraz robimy najdziwniejsze miny, gdzie wykrzywiamy buzię w różne dziwne sposoby, duże uśmiechy, kwaśna mina, tak, szeroki uśmiech, bardzo smutna minka, tak zwane szneki. No, dobrze.
Szneki. To tak.
Na koniec robimy cmokanie. Ślicznie. I robimy konika, czyli i na koniec robimy ćwiczenie, gdzie mówimy trzy głoski. Najpierw dźwięczne, czyli b, d, g.
BDG.
B, d, g.
BDG.
Ślicznie, jeszcze raz b, d, g.
BDG. Jak Bydgoszcz. Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. Zwróćmy uwagę na to, że różnią się one pod kątem miejsca artykulacji, czyli b to mamy usta, d, zwróćcie uwagę, gdzie wasz język się znajduje przy d i na końcu g, czyli tył języka podniesiony.
Mhm. Zgadza się.
I teraz bezdźwięczne p, t, k.
Pytyk.
P, t, k.
Pytyk.
Jeszcze raz p, t, k.
Pytyk.
Rozgrzewka zakończona.
Poczułam się jak znowu na studiach.
Powiedzmy sobie, że w tym odcinku zajmujemy się głównie wymową amerykańską. Ten dźwięk też występuje, dźwięk NG też występuje oczywiście w brytyjskiej wymowie, no ale wszystkie wyrazy, które usłyszycie tutaj, będą z tymi samogłoskami amerykańskimi. Przy wymowie końcówek ING czy samego NG, bo to jest właśnie dźwięk który będziemy dzisiaj testować, pisownia nam pomoże.
Mhm.
Alright? To jest taki jeden z nielicznych przypadków. Więc jeżeli na końcu wyrazu zapisane mamy NG, tak jak przy końcówce ING, to wtedy tego G nie wymawiamy.
No.
To będzie właśnie samo mm.
Dobra. Łatwiej będzie w wyrazie <clears throat> ten dźwięk wymówić.
Spróbujmy w wyrazie. Spróbujmy jakby zdusić G. Tak to chyba można sobie zapamiętać. Czyli będzie going.
Going.
Jeszcze raz. Going.
Going.
Dobrze, dużo lepiej. Tak, czyli nie wymawiamy G. Long.
Long.
Długi. Super. I król. King.
King.
Dobra, jeszcze raz. King.
King.
Powinniśmy czuć, że tył języka jest podniesiony, tak jakbyśmy chcieli powiedzieć G, ale go nie wydobywamy.
Mhm.
I to jest właśnie ten nasz dźwięk.
Tak, to jest ten dźwięk. <laughs>
Super istotny przy wymowie właśnie końcówki ING we wszystkich czasach continuous. I widać to też, że to G nie jest wymawiane przy takiej potocznej wymowie. Może się spotkaliście, że na przykład wyraz loving, kochając, jest zapisany z apostrofem na końcu.
Mhm.
Widziałaś coś takiego, Ania?
Tak. Jest zaznaczone bardzo dobitnie, żeby nie wymawiać tego G.
No właśnie, jest takie IN i apostrof na końcu. Jest to taka, wiecie, bardzo nieformalna pisownia, ale tak jest. Czyli możemy mieć loving,
Loving.
talking.
Talking.
Dokładnie, nie ma tego G na końcu, zawsze w końcówce ING. Alright, a co jeśli pojawia nam się NG zapis w środku wyrazu? Wtedy wymawiamy nasze które fonetycznie to jest literka N z takim długim ogonkiem.
Tak. Mhm.
Czyli wymawiamy to nasze n oraz wymawiamy G, które należy do kolejnej sylaby. Jest tak na przykład przy wyrazie English
English.
albo finger,
Finger.
czyli palec u dłoni. Tutaj mamy nasze n, g, tak? Nger, finger.
Tak.
Let's try again.
Finger.
Good job.
To już nie było po amerykańsku.
Nie było. Jungle.
Jungle.
Dobrze, czyli dżungla. Alright. I ostatni sposób wymawiania, czy w jaki możemy się zetknąć, to jest, gdzie mamy w pisowni N, po którym mamy K albo mamy C.
Okay.
Tak jak w wyrazie na przykład myśleć, czyli mamy NK końcówka, powiemy think.
Think.
Pięknie, czyli mamy to nasze N i K. Think.
Think.
Thank.
Thank.
Dziękować, dobrze. I zinc.
Zinc.
Cynk. To chyba było prościej, prawda?
Tak. Pomyślałam sobie, jakby było myślenie.
Thinking.
To by były dwa te dźwięki.
Thinking. Tak, no bo wtedy nie mamy G na końcu w thinking. Mhm. Trafna uwaga. Więc pisownia nam będzie pomagać, czyli albo zduszamy G, nie wypowiadamy go, gdzie mamy NG na końcu wyrazu, albo mówimy NG i nasze G, tak jak w English, gdy jest w środku, albo jeżeli mamy końcówkę wyrazu z C i K, to wtedy wypowiadamy zarówno N, jak i K.
Easy peasy. Zobaczymy za chwilę.
To jak do końca wydobywać ten dźwięk? Po pierwsze, jest to dźwięk nosowy, więc musimy podnieść tył języka i zablokować przepływ powietrza buzią, dobra?
Mhm.
Wkładamy język i gardło całe tak, jakbyśmy chcieli powiedzieć g. Spróbuj powiedzieć g.
G.
Podnosi się tył języka, zgadza się?
Zgadza się.
I teraz zamiast g będziemy mówić n, tak jak w wyrazu Anglia na przykład. Dobra?
Mhm.
N. Spróbujmy. N.
N.
Okej. Jeszcze raz. Tył języka do góry.
Mhm.
N.
No. Nie, ja nie umiem samego dźwięku, tego nie umiem wypowiedzieć.
To jeżeli wam idzie to lepiej, to brawa dla was, słuchacze, i spróbujmy troszkę przedłużyć ten dźwięk, to Ania też poproszę cię o spróbowanie.
Spróbuję. Mhm.
Zrobisz to dla nas wszystkich. Okej? Długie.
N.
Okej. Bardziej nosowo musi być.
Powiedz mi. Mhm.
Pamiętajcie, musi być nosowo, takie jak no. <laughs> Alright. I błędy, jakie mogą się zdarzyć. To nie jest nga, tak? Nga, czyli nie dodajemy tam jakiegoś a na końcu.
Po albańsku nga to jest z.
No proszę. <laughs> Ani nie jest to nyk. Jest wyraz śpiewać, czyli sing,
Mhm. Sing.
a nie singer.
Singer.
Dobra?
To brzmi trochę jak piosenkarz.
Zgadza się. Singer, w brytyjskiej zwłaszcza singer, tak jak mówisz.
Mhm.
Więc musiała być tam dodatkowa literka. Nie jest to też tonąć, nie sink.
Sing.
No nie? Śpiewać, sing.
Sing.
Bardzo ładnie. Tonąć, sink.
Sing.
Ekstra. No bo tu mamy K na końcu.
Bo w ogóle przy zębach ten dźwięk jest, przy sing.
Powinien być takie przejście, wiesz, z tego n do k.
Mhm.
No bo to jest ten przypadek, gdzie mamy NK końcówka, tak jak w wyrazie think.
Tak.
Błędem też będzie, to sobie dużo przećwiczymy dzisiaj, mówienie samego n, jak wiecie, w Natalia, n, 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 n.
Mhm.
Bo przy n język kładziemy zaraz za zębami. No, wale dziąsłowym to się tak ładnie nazywa.
Mhm. Tak.
Czyli wtedy wychodzi nam grzech, sin.
Syn.
Okej, czy jest różnica u was pomiędzy sin a sing? Aniu, spróbuj.
Sing. Syn.
Ja słyszałem wyraźną różnicę u ciebie. Najpierw śpiewać, potem grzeszyć.
Najpierw śpiewać, potem grzeszyć, słuchajcie.
Skoncentrujmy się najpierw na tym samym dźwięku n, czyli ng w wyrazach. Powtarzajcie razem z Anią. Przynieść, czyli bring.
Bring.
Robienie, doing.
Doing.
Pięknie. Umieranie, dying.
Dying.
Ekstra. Król, king.
King.
Pierścień, ring.
Ring.
Pięknie. I ry jakie było. Śpiewać, sing.
Sing.
Żądło, sting.
Sting.
Aha.
Już wiecie, skąd jest sting.
Tak, jeszcze raz. Sting.
Sting.
Dobrze, huśtawka, swing.
Swing.
Rzecz, thing.
Thing.
Skrzydło, wing.
Wing.
Mam nadzieję, że u was też, tak jak u Ani widać, im więcej tych wyrazów pod rząd było powiedzianych, tym łatwiej jest ten język ułożyć, tym łatwiej on wskakuje we właściwe miejsce. No dobra, to teraz przećwiczymy sobie zlepek, gdzie mamy to k jeszcze na końcu.
Okej.
Dobra, czyli będzie nasze nk, tak jak w wyrazie bank,
Bank.
czyli bank, pić, drink,
Drink.
atrament, ink.
Ink.
Dobrze, tył języka podniesiony, bardzo ładnie. Graty albo śmieci, junk.
Junk.
Dobrze, trudniejsze, małpa, monkey.
Monkey.
Osioł, donkey.
Donkey.
Ekstra, różowy, pink.
Pink.
Dziękować, thank.
Thank. A to jest super trudny wyraz, bo przechodzi z tego th.
Th, z przodu język, no, między zębami, tak, a potem na tył. Thank. Tak, myśleć, think.
Think.
Też ten trudny. Wujek, uncle.
Uncle.
Dobrze, tył języka, pamiętajmy, pracujemy tam. I cynk, czyli zinc.
Zinc.
Well done. Alright. I na koniec zrobimy to z dźwięczną wersją, czyli nasze NG będzie w środku.
G w środku.
Anger.
Anger.
Złość. Finger.
Finger.
Palec u dłoni. Hunger.
Hunger.
To był głód. Pojedynczy. Single.
Single.
Język. Language.
Language.
Dobrze. Trójkąt. Triangle.
Triangle.
Kongres, czyli Congress.
Congress.
Dobrze, od razu bardziej amerykańsko się brzmi.
Kongres musi być amerykański.
<laughs> Angielski English.
English.
Pamiętajmy po dzisiejszej lekcji, dobrze, że to nie jest English, że tam nie jest n, tylko właśnie ng. English. Ng.
English.
Tył języka postaramy się podnosić. Alright.
To teraz, w tej części chciałbym, żebyśmy przećwiczyli różnicę pomiędzy n, jak Natalia, a naszym n, jak w English.
Okej.
Będziemy mówić dwa wyrazy, z czego pierwszy zawsze będzie miał n, jak Natalia, a drugi n. To się nazywa minimal pairs, czyli takie pary minimalne, gdzie tylko różnią się jednym dźwiękiem te wyrazy.
Mhm.
Więc wyraz zakaz to ban,
Ban.
hook, bang.
Bang.
Bez g na końcu. Bang.
A, ja, rzeczywiście. Ban i bang.
Pięknie. Klan, clan.
Clan.
Dzwonienie, clang.
Clang.
Zrobione. Done
Done.
i dung.
Dung.
Dobrze. Fan,
Fan.
fang.
Fang.
Nie będę tłumaczył wszystkich tych wyrazów, spójrzcie w notatki na stronie, dobrze? Te kluczowe tylko przetłumaczymy, no bo za dużo czasu. Teraz gone,
Gone.
gong.
Gong.
Ekstra. Kin,
Kin.
king.
King. O, jeszcze raz. King.
Dobrze. Lawn,
Lawn.
long.
Long.
Pięknie. <laughs> Ran,
It's not so easy. Ran.
rang.
Rang.
Dobrze, to był biegł, tak? Ran oraz zadzwonił telefon rang. Teraz nasz grzech, czyli sin
Sin.
i śpiewać sing.
Sing.
Sun,
Sun.
sung.
Sung.
Mhm. Jest coraz bardziej nosowo, Aniu, coraz lepiej to wychodzi. Stun,
Ton.
stung.
Stung.
Super. I cienki oraz rzecz.
Nie chwal mnie za wcześnie.
Thin,
Thin.
thing.
Thing.
Dobrze, bardzo ładnie. Thing. Tak jest. Win,
Win.
wygrywać oraz skrzydło wing.
Wing.
Well done.
Oh my goodness.
Jestem ciekaw, jak wam poszło. I tutaj rzeczywiście no, jest różnica i mylenie tychże dźwięków no, może spowodować nam jakieś komplikacje w porozumiewaniu się.
Zmiany znaczenia wyrazu.
Nie zawsze, bo kontekst, ale tak. No dobrze. I na sam koniec przećwiczymy sobie nasze rozumienie właśnie ze słuchu. Usłyszysz tylko jeden wyraz z tejże pary, minimal pairs,
Mhm. I muszę zgadnąć, który, bo wypowiedziałeś.
i musisz powiedzieć, który wypowiadam. Dobra?
Dobra. Ready, steady, go.
Dla przykładu, cienki oraz rzecz.
Mhm.
Co powiem?
Thing.
Rzecz.
Rzecz, tak jest. Nie thin, a thing. Rzecz. Dobrze, bardzo ładnie. Teraz jedziemy dalej. Co słyszysz? Biegłeś czy dzwoniłeś? Ran.
Biegłeś.
Correct. Grzech czy śpiewać? Sing.
Śpiewać.
Śpiewać. Ekstra. Zakaz czy hook? Ban.
Zakaz.
Zakaz, tak. Tak to by było bang. Wygrywać czy skrzydło? Wing.
Skrzydło.
Great job. Ciekawe, jak wam z tym poszło. I jak ci poszło to ostatnie ćwiczenie?
Pamiętaj, że zawsze możesz wrócić do tych ćwiczeń i zobaczysz, że następnym razem pójdzie ci lepiej.
Nawet jeżeli z wymową masz duże trudności, to pracuj nad zrozumieniem ze słuchu i wychwytywaniu różnicy pomiędzy ng, thing, a n, thin.
Dobrym pomysłem jest także nagranie się na dyktafon w telefonie i odsłuchanie siebie, zwłaszcza przy tym ćwiczeniu z parami minimalnymi.
Mamy nadzieję, że miłą odmianą były takie ćwiczenia wymowy.
Dla nas to był naprawdę porządny trening, bo my także mamy problem z wymową końcówki ing.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś.
Do usłyszenia za tydzień. Bye!
Bye!